Witajcie widzowie, tutaj Angry Boy. I dzisiaj gram w nietypową grę pod tytułem The Binding of Isaac. I będę kręcił sobie The Binding of Isaac wyzwania. Pierwsze wyzwanie wymyśliłem <coughs> i piszcie mi w komentarzach, jakie mam mieć wyzwania. Ym. Albo będę po prostu sam wymyślał, ale proszę was, żebyście mi pisali, bo ja podałam wasze niki, jakie to będzie wyzwanie. No i du du dużo jest szansy, że jakieś tam wyzwanie wybiorę. No to co, let's go. A, i nasze przedmioty to dolar, jest Jace, money równa się power i apony. Co, zaczynamy? Zaczynamy. Dobra. Mam Spider Moda. Tak. E, dobra. A, i nie możemy wchodzić do sklepów. Small Rock. Spoczko, szczęście mamy. Do Treasure Roomów nie możemy wchodzić. Możemy jedynie wybrać itemy z bossa. I tutaj takie, które latną z tych kamyków. Więc kamyki warto rozwalać. Dobra, na hita bierzemy pająka. Warto wiedzieć. Ten, ten... Boss. A my tu mamy kosiarza. Kosiarz kontra kosiarz, tak? Spoczko. Nie pytajcie, dlaczego mówię na niego kosiarz. Długa historia. Naprawdę, bardzo długa. Ci się zanudzili po pierwszej, pierwszej sekundzie. No dobra. Dlatego, że jest ona wymyślona. Ale nie, nie, tego nie powiedziałem. Tego nie powiedziałem. Tego nie było. Nie było tego! Nie było tego! <coughs> Dobra. Mamy serduszko. I Cube of Meat. Cube of Meat spoko itemek. Jedziemy dalej. Hmm. Curse of Darkness. No spoko. A i tutaj jeszcze możemy wchodzić i brać tego item. Gubi Style. Gorset. Gorset. Tak, to jest gorset. Zaraz wracam. Je jestem po króciutkiej przerwie. Dobra, nie będę was kłamał. Długiej. Ona była długa. Heh, dobra, byliśmy tutaj? Chyba nie.
Fail. No ale... Dobra, weźmiemy to. Mamy bomby, które chyba nam się nam nie przydadzą. Aż cel to the chest. No dobra, kogo my tu mamy? Tego odwiedzi nas. Nie widziałem jego nazwy. Dobra, spoko. I nie wiem jakby... <gasps> Szatan! Dobra, The Stars. O, co mamy dla kartę? Mamy Brimstone i Gubi's Path. Nie, nara diabeł, nic nie biorę. A wiecie, że D sześć da się zdobyć? No, D sześć da się zdobyć, kurde. W Treasure Roomach? Tak, to jest zaskakujące. O. Dobra. To da dawajcie bombki. Tutaj bombka. Dziękuję, jesteście gites. Ale teraz to za bardzo nie, ma, nie chcę się rozwalać, bo wiemy, że nie dotknie nas Smart Rock. Więc niestety. A i możemy używać tej karty, wiecie, żeby się tepnąć i później wyjść. Więc może ja tego użyję. Hmm. O, tego bym akurat nie mógł wziąć. Mogę zamienić sobie konika. O. Na te bombki to jesteśmy... No to jesteśmy pro. Nie mogą nas dotknąć, bo mamy latanie. Takie szczęście. Spoczko. Dał to nam chyba speeda. Nie wy! Dlaczego? Trafiacie się ciągle wy. No dlaczego, kurde? A i dopiero zdobyłem Polaroida. Yy, myślałem, żeby od razu iść do D T sześć, a nie tak. No bo niektórzy robią tak, że na początku idzie się do matki, jak na challenge'u. Ale trochę dziwne. No i myślę, że zakończę Isaaca, jak będzie achievement Stop Playing. Stop Playing? Ale ja tego nie zdobędę, dopóki... Ja myślę, że będzie tak, że y, będzie nowy dodatek i będę miał jeszcze tutaj przejścia, masę.
Więc... No wiecie. Będzie jeszcze dużo achievementów. O nie. Jedno H P by się przydało. Ale nie mamy jednego H P K, niestety. Ja w ogóle muszę Gisza odblokować, bo ja nie mam Gisza odblokowanego. Jeszcze jakoś mi się ten achievement nie trafił. A i nie mówcie, że ja lamię w Isaaca, bo ja zrobiłem sobie dużą przerwę z Isaacem już dawno, dawno temu. Więc nie mówcie, że ja strasznie lamię w Isaaca. A i mogę zakończyć odcinek w którejś tam sekundzie, ale i tak go dokończę. To z, tak z moim nagrywarką. No niestety. Ale chyba mi wybaczycie, co? Hmm. W ogóle pozwolę sobie zmienić kolor z playera. O! Jesteśmy cza... Nie, to, to wygląda pedalsko. Weźmy sobie takiego czerwonego. To wygląda jeszcze bardziej pedalsko. Da, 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 da. Żółto! No, no spoko, żółto będzie. Żeby tacy żółci. Bum! Kurde, po co ja to zrobiłem? No, pajączki to niektóre zabijam na hita. Więc jest spoko. Tutaj będzie na górze główienko. W ogóle chciałbym zrobić iPekak, ale mi to się nie uda i tak. Na sto procent mi to się nie uda. To po co? I am Earl, I am Earl. Boże, to była puchawa! Zamiast tepa do sklepu. Dobra, wypróbujmy. Nie wiem, to jest tak pana spana, no główienko. Kurde mać.
Dlaczego? To już od razu tutaj. O! Mamy kupę żółtą. To jest złoto. Zrobimy tak. Ludzie na trzynasta życie. Kołyty peny! Zarąbiście! Tutaj chyba nam to się nie przyda. A i będziemy mogli już grać od drugich ketombzów do nasze, do naszych sklepików wchodzić. Się trochę obrobimy tą kaską. Ale ja i tak nie będę chodził, bo my mamy, już wiecie co. No i money równa się power. Tabletka. Badgas. Gorzej się nie dało. Hmm, spoko. No tak, Isaac lepiej wygląda. Jak będzie boss, to się zabije. Nie żartuję. Będzie koniec najlepszego youtubera na całym świecie. Dobrze, ile jeszcze będzie tych pokoi? Ile no? A, i ta... A, i... Nie, <gasps> nie, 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 pieniążki. A, i na niego taktyka. Jeżeli on strzeli, to się nie ruszamy. Uuu. No to się niestety zabiję. Niestety. Takie życie. Dlaczego ja mam więcej pieniążków? Dobra, pewnie to ten trinket. Dobra, zobaczymy sobie mapkę. Co my tutaj mamy.
Tam jest miniboss. <laughs> Kurde. Dobra, idziemy. Chciałem nacisnąć I am error, ale... Ale nie, nie, nie. The Husk. No to nie on się nazywa Husk. Ja to o tym nie wiedziałem. Więc mówiłem na niego Brzydol. Nie pytaj dlaczego Brzydol. To już rodzinne sprawy prywatne. I tak wam bym nie odpowiedział, więc nie musicie się pytać nawet. Bo i tak wam nie odpowiem. Więc po co się macie pytać? Dobra, ile tylko kostka zabiera H P? siedem. Tutaj mamy the box. Sieponka. Dusze. Jej. Ty za. Spoko. No nie. Konik by się przydał. Właśnie, też chcę zrobić jakieś kolejne wyzwanie z tym konikiem. Yy, może być takie, że będę miał samego konia do broni i nie będę mógł strzelać łzami. No to będzie ciekawe wyzwanie. Albo, że będę tymi nożyczkami samymi walił i nie łzami. No, takie wyzwania są naprawdę ciekawe. Najpierw może zabijemy sobie tych naszych robaczków. Kurde, nie chce mi się już grać tego Isaaca. To jest najgorsze, kiedy Isaac się tak będzie nudził. To będzie nudno, ne, nie chcę mi się grać w Isaaca. Ne, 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 ne. Ale może dzisiaj szybko dednę. Mam nadzieję. O, no muszę znowu się nauczyć gry w Isaaca.
To było brutalne. No i już boss, ale szczęście. Monstro dwa. Ui. On jeszcze tam żygnął, mój Boże. Jakie monstro. Niewidome. Kurde. Nie wiem, co to było te... Te... Czerwone monstro. Jedno H P, jedno H P. No pff, pół serca. Kur, kur, kur. Teraz już nie chcę dednąć, kurde. Mm. Teraz będzie ten monster tylko żygać, tak? Dobra, to koniec tego odcinka. Program do nagrywania się żegna. Też się z wami żegnam. Cześć!